Kwestią, o której się bardzo, bardzo mało mówi, a moim zdaniem jest kwestią bardzo ciekawą. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą na pełnej księgowości, to bez względu na twoją osobowość prawną, po prostu podlegasz pod kalkulatory i systemy ratingowe banku. Bank widzi tylko człowieka, który ma super przychody, super dochody, ale jest kompletnie niegospodarny.
Super wydaje pieniądze.
Super wydaje pieniądze.
Czyli skąd będzie miał na ratę?
Nie będzie miał. Czy wiesz, dlaczego taki przedsiębiorca, który ma dwa miliony zysku, jest na książce przychodów i rozchodów, ma próg bólu, tak bym powiedział, w banku, jeżeli chodzi na przykład o kredyt obrotowy w rachunku na poziomie pięćset tysięcy do miliona.
Mhm.
A dlaczego jak on przejdzie na pełną księgowość i ma zysk półtora miliona, może na przykład wziąć kredyt na trzy miliony, cztery miliony, już nie ma odcięcia, jeżeli chodzi o, o wysokość kwoty kredytu. Dlaczego tak jest? Że tutaj masz przedsiębiorcę, dwa miliony zarobił, on może maksymalnie wziąć pięćset tysięcy, ile by nie zarobił, to na tym poziomie weźmie pięćset tysięcy, ale w przyszłym roku jest na pełnej księgowości i nagle się okaże, że bank mu powie, słuchaj, my ci możemy dać trzy miliony.
Okej. Mhm. Okej.
Ale mniej zarobił, miał mniejszy zysk. Dlaczego tak jest?
No brzmi jak paradoks jak na razie.
Ze względu na bilans. Bilans jest takim dokumentem, który bardzo dużo mówi o przedsiębiorcy i właściwie bank, udzielając kredytu płynnościowego, czyli kredytu w rachunku bieżącym, przedsiębiorcy, który jest na książce przychodów i rozchodów, mimo że widzi skalę działalności tego klienta, że on miał kilka milionów zysku, jest w stanie dać tylko pięćset tysięcy, bo on widzi tylko wynik końcowy tej działalności gospodarczej.
Mhm.
Widzi tylko przychód, zysk, można osobno wziąć tabelę amortyzacji, popracować na tych dokumentach, które są po prostu w formie bardzo proste.
Okej.
Natomiast bilans jest takim dokumentem, który mówi o przedsiębiorcy wszystko.
Mhm.
To znaczy,
Czyli bilans wizytówką przedsiębiorcy i kluczem do dodatkowych możliwości finansowych.
dokładnie. Że ostatnio robiłem właśnie transakcję z takim moim znajomym klientem, z którym się znamy od wielu lat. To jest osoba, która no, finansowo sobie świetnie radzi. W tym momencie ma chyba sto kawalerek, kilka domów, majątek warty ponad dwadzieścia milionów złotych.
Wow. Mocny inwestor.
Doszło do takiego momentu, kiedy ze względu na pułap przychodów musiał przejść na pełną księgowość. Po rekordowym roku czterdzieści milionów przychodu, kupa kasy. Jego bank nie przedłużył mu kredytu w rachunku bieżącym, mimo rekordowych zysków, zwiększył swój majątek o kolejnych chyba tam osiem domów.
Mhm. Ciekawe. Mhm.
I nagle okazuje się, że on jest niekredytowalny. Bank mówi, nie, nie, no my teraz już panu nie damy tego kredytu w rachunku bieżącym.
Mhm.
Więc on po prostu sfrustrowany tą sytuacją zgłosił się do mnie, mówi, kurczę, Tomek, zrobiłem rekordowy wynik, a oni mi nie chcą dać kredytu, który dwa lata temu miałem od tak.
Mhm.
Warto by było porozmawiać o zasadach czy higienie przejścia na pełną księgowość przy jednoosobowej działalności gospodarczej.
Mhm.
Jeżeli przedsiębiorca przechodzi na pełną księgowość przy jednoosobowej działalności gospodarczej, to musi zrobić inwenturę, czyli bilans otwarcia. I w jaki sposób zrobimy ten bilans otwarcia i zrobimy inwenturę, będzie rzutowało na naszą jakąkolwiek aktywność kredytową na tak długi okres czasu, aż nie wrócimy na y, książkę przychodów i rozchodów.
Okej. Mhm.
Bo ułomność pełnej księgowości polega na tym, że y, wszystkie zasady ustawy o rachunkowości powstały głównie z myślą o spółkach kapitałowych, które, jak sama nazwa wskazuje, posiadają kapitały.
Okej. Kapitał, tak.
Jednoosobowa działalność kapitałów nie posiada. I nagle się okazuje, że przedsiębiorca, który przez lata prowadzi działalność gospodarczą, ma super przychody, super zyski, po prostu konsumuje ten zysk. Jednoosobowa działalność, no to jest przedłużenie osoby fizycznej. Ty masz pieniądze na rachunku firmowym, zapłacisz od tego V A T bądź nie, w zależności od tego, czy jesteś podmiotem podlegającym pod y, y, czynnego płatnika V A T bądź nie. Zapłacisz ZUS, zapłacisz podatek dochodowy i te pieniądze są twoje.
Mhm.
Czyli możesz je sobie w całości przelać na rachunek prywatny, zrobić z nimi co chcesz.
Zrobić z nimi co chcesz, dokładnie. Mhm.
No i jeżeli nie zostawisz tych pieniędzy w firmie w momencie, kiedy przechodzisz na pełną księgowość, to nagle dla banku okazuje się, że przy pełnej księgowości jesteś podmiotem totalnie niekredytowalnym, dlatego że nie posiadasz kapitałów i bank widzi tylko człowieka, który ma super przychody, super dochody, ale jest kompletnie niegospodarny.
Mhm. Mhm. Super wydaje pieniądze.
Super wydaje pieniądze.
Czyli skąd będzie miał na ratę?
Nie będzie miał.
No właśnie.
Dokładnie. Analiza tego bilansu otwarcia jest momentem, kiedy podejmujemy decyzję na lata brzemienną w skutkach.
Czy banki zawsze stąpały tak ostrożnie?
To jest raczej ułomność systemu. Przepisy nie do końca mają wprost zastosowanie, jeżeli chodzi o formę prowadzenia pełnej księgowości przy jednoosobowej działalności gospodarczej, ale są brzemienne w skutkach, jeżeli przedsiębiorca się do tego nie spełnia.
Mhm.
Banki nie dzielą klientów na spółki z o o na pełnej księgowości i jednoosobowej działalności na pełnej księgowości. To znaczy, jeżeli jesteś przedsiębiorcą na pełnej księgowości, to bez względu na twoją osobowość prawną po prostu podlegasz pod kalkulatory i systemy ratingowe banku. W ten sam sposób.
Mhm.
I po prostu podstawową analizą bilansu to jest kwestia sprawdzenia tak zwanej kapitalizacji, czyli ile spółka czy firma jednoosobowa Zgromadziła kapitału w ostatnich latach i ten kapitał musi stanowić konkretną proporcję do aktywności, które ten przedsiębiorca prowadzi.
I to jest sucha ocena. Mhm. Okej. Mhm.
Jeżeli robimy interesy, tak kolokwialnie mówiąc, które przynoszą nam dwadzieścia milionów rocznego przychodu, to jeżeli nam tak zwanych kapitałów własnych w tej jednoosobowej działalności mamy na poziomie pięciu tysięcy złotych, no to prowadzimy interesy po prostu, które w każdym momencie mogą się skończyć, bo nasze kapitałowe zabezpieczenie skali naszego biznesu jest praktycznie zupełnie nieadekwatne.
Mhm. Mhm.
Więc to jest pierwsza rzecz, którą przy bilansie musimy zweryfikować, to jest takie rozsądne określenie tak zwanych kapitałów własnych w tej jednoosobowej działalności. W spółce prawa handlowego my sobie robimy kapitał zakładowy i zakładamy, że nasza skala biznesu, załóżmy, będzie wynosiła sto milionów rocznie. No to możemy zrobić kapitał podstawowy czy kapitał zakładowy na poziomie dziesięciu milionów.
Okej. Mhm.
Czyli my jakby kapitalizację ze względu na przewidywany poziom naszego biznesu zakładamy już na samym początku w kapitale zakładowym.
Okej.
Są wymogi kapitałowe dla banków, które podlegają pod te same reguły, czyli mogą prowadzić akcję kredytową na przykład do wielokrotności swoich aktywów.
Mhm.
I tutaj działa to dla całego segmentu czy rynku finansowego dokładnie w, w ten sam sposób, czyli ty, prowadząc biznes, musisz posiadać kapitał własny proporcjonalnej części adekwatny do skali twojego biznesu. Natomiast bardzo często przy inwenturze i przy bilansie otwarcia okazuje się, że ten przedsiębiorca nie ma tego kapitału, dlatego że jego świętym prawem było skonsumowanie tych zysków i on to po prostu zrobił.
Okej. Mhm. Zrobił to, oczywiście, bo po to też pracuje.
I nie, absolutnie nie wiedział tego, że musi tego pilnować.
Okej. Rozumiem zarówno twojego klienta, jak i rozumiem bank. Y, Twój klient wpadł we frustrację, bo ogromne, ogromne pieniądze i jak to e, bank nie daje mi możliwości kredytowania, ale bank dobiera się w pary z ludźmi gospodarnymi, bo sam musi gospodarować pieniędzmi.
I też odpowiada przed instytucjami zewnętrznymi, żeby spełniać wymogi kapitałowe, czy posiadać adekwatny kapitał do poziomu aktywności, którą prowadzi.
Mhm. No właśnie. Mhm.
I tutaj cały rynek działa dokładnie tak samo.
Mhm. Okej.
Więc tutaj określenie posiadanych aktywów fizycznie dostępnych u tego przedsiębiorcy rzutuje właśnie na tą jego kapitalizację, czyli aktywa czy fundusz własny do sumy bilansowej.
Mhm. Mhm.
Mikołaj nas pilnuje z czasem i ma rację, natomiast jakby druga istotna kwestia, o której też tutaj w kontekście tej jednoosobowej działalności chcę powiedzieć, to jest kwestia płynności i to jest drugi współczynnik niezwykle istotny, jeżeli chodzi o analizę.
Okej. Tomasz Pągowski. Mhm.
I to jest ten czynnik, który powoduje, że ten przedsiębiorca, który był na K P R C i zarobił dwa miliony, mógł dostać tylko pięćset tysięcy, a ten przedsiębiorca, który jest na pełnej księgowości i zarobił półtora miliona, może dostać trzy, cztery bądź pięć milionów kredytu obrotowego.
Okej. Mhm, mhm.
Mówimy tutaj o płynności. To znaczy, jeżeli bilans od razu jest ta, takim dokumentem, który pokazuje, na którym poziomie w tej firmie coś może szwankować. Czyli jeżeli My mamy aktywa obrotowe, czyli te aktywa, którymi przedsiębiorca może obracać.
Aha.
To są na przykład należności krótkoterminowe, pieniądze, które nie spłynęły nam z faktur tak. w stosunku do zobowiązań krótkoterminowych, czyli tych zobowiązań, które my musimy poregulować. Jeżeli na przykład się okazuje, że my mamy więcej faktur do zapłacenia niż mamy tego kapitału, którym możemy dysponować, to po prostu od razu widzimy, że nie ma płynności.
Mhm. Okej. A banku nie interesują nasze argumenty pieniędzy w chmurze gdzieś tam.
Tak. Miałem takie transakcje, że rentowność przedsiębiorcy była na poziomie trzech procent, a on dostawał pięć milionów kredytu obrotowego.
Mhm. Mhm. Okej. Wow.
Dlatego, że firma miała bardzo wysoką płynność, więc bank po prostu liczył sobie, że przy jego płynności jest w stanie udzielić mu finansowania, dlatego że kredyt obrotowy będzie się spłacał, dlatego że tutaj powiedzmy to, ile mamy zasobów finansowych do pokrycia zobowiązań, które mamy, jest na tyle bezpieczny, że zmieścimy tutaj to finansowanie obrotowe.
Mhm. Mhm.
A natomiast jeżeli te proporcje odwrócimy i ta płynność jest bardzo niska, to nawet jeżeli przedsiębiorca ma końcowo rocznie super wynik, no to może tej płynności po prostu nie mieć i bank nie da mu kredytu płynnościowego, bo on po prostu szwankuje mu ta płynność, więc bank mu nie da produktu, który wie, że z założenia nie będzie spłacany.
Mhm. Mhm.
Więc jakby tutaj ta płynność też jest takim niezwykle immanentnym, istotnym czynnikiem oceny właśnie bilansu, jeżeli chodzi o pełną księgowość.
Okej. Jesteśmy przedsiębiorcą, który pasuje tutaj do sytuacji, o której powiedział Tomasz. To powinniśmy zadbać o to, żeby nasze partnerstwo z bankiem odpowiadało po prostu tym zasadom, które teraz wymieniłeś.
Dokładnie. I teraz druga istotna kwestia.
Bo w końcu to my przychodzimy do banku.
W banku ci tego nie powiedzą.
Dlaczego nie powiedzą?
Pracownik banku ocenia tego przedsiębiorcę poprzez bilans i poprzez te dokumenty.
Mhm. Suche liczby.
Suche liczby. I na tej podstawie bank mówi, czy ten przedsiębiorca spełnia te kryteria, czy nie.
Okej.
Więc przedsiębiorca nie ma możliwości się przygotować do tego, idąc do banku, bo patrzy tylko na te rzeczy, które właściwie w jego opinii są najważniejsze, że miał duży przychód i duży zysk.
Mhm.
Natomiast ten przedsiębiorca idzie do banku, a dla banku jest pusty jak bęben, dlatego że miał przychód i miał obrót, miał zysk, ale te pieniądze wyjął z tej firmy.
Mhm. Mhm.
Płacimy w Polsce podatek od wystawionej faktury, nie od faktycznie opłaconej faktury.
Mhm.
W bilansie widzimy, czy te faktury zostały tak. opłacone i co z tego, że na przykład y, przedsiębiorca wystawił faktur na, na dziesięć milionów i od tych y, dziesięciu milionów musiał zapłacić V A T i zysk, czy podatek dochodowy, bo jakby księgowo miał większy y, przychód niż koszt, więc jakby wygenerował zysk i od tego zysku zapłacił podatek.
Potwierdzam. No właśnie. Mhm. Mhm.
Skoro ten zysk jest tylko zyskiem księgowym, dlatego że te pieniądze fizycznie z tych faktur, które on postawiał, mu po prostu nie spłynęły.
Nie spłynęły. To jest bardzo często poruszany aspekt wśród przedsiębiorców, że narobią się, zarobią iluzorycznie, ale nic z tego nie mają.
Zapłacą podatek? Tak.
Zapłacą i jeszcze są stratni, bo zapłacili podatek.
I anal- właśnie. I analiza bilansu nam powie, czy faktycznie w firmie tak jest.
Okej.
Dlatego Bank nie ujawnia informacji na temat, jakie poziomy kapitalizacji czy płynności są akceptowalne, natomiast analizuje je i dla przedsiębiorców jest tajemnicą Poliszynela, dlaczego oni nie dostali finansowania.
Mhm. Mhm. Tak powinno być? Czy masz jakieś gotowe mechanizmy, które mogłyby usprawnić i sprowadzają się do komunikacji?
Wiesz co, tak, absolutnie. Edukacja przedsiębiorców, komunikacja i jeżeli w skali twojej działalności gospodarczej przewidujesz, że przejdziesz na pełną księgowość ze względu na wynik, to nie pozostawiaj tych rzeczy przypadkowi, tylko zgłoś się do osoby, która ci pomoże w przyszłości zabezpieczyć twoją potencjalną aktywność kredytową. Musisz pójść do osoby, która powie tobie, jak się do tego przygotować yy, zawczasu i pomoże ci uniknąć tych błędów. Najlepszy przykład mojego klienta, o którym zaczęliśmy yy, naszą rozmowę. Praca z nim i tak umiejętne przygotowanie bilansu otwarcia poprzez współpracę z rewidentem podatkowym, że te jego zasoby, które on posiada jako przedsiębiorca, unaoczniliśmy w tym bilansie, przez co bez żadnego problemu dostał trzy miliony kredytu obrotowego.
Mhm. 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 Nie mówimy tutaj o kreatywnej księgowości? Nie, czyli okej.
Nie, absolutnie nie mówimy o kreatywnej księgowości, dlatego że księgowa chciała mu zrobić bilans na podstawie grudnia.
Mhm. Okej, aha.
Właściwie nie wzięła pod uwagę zasobów finansowych, które on posiada jako przedsiębiorca i też pamiętajmy o tym, że jest bardziej płynny sposób analizowania, co jest tak zwanym funduszem własnym w jednoosobowych działalnościach niż w spółkach prawa kapitałowego.
Aha. Mhm. Mhm.
I możemy wykorzystać pewne elementy, które w żaden sposób nie naginają prawa rzeczywistości. Przedsiębiorca może dokapitalizować jednoosobową działalność gospodarczą poprzez przeniesienie składników majątkowych do firmy na koniec roku obrotowego, zanim z początkiem roku zrobi bilans otwarcia.
Mhm.
Mówimy tutaj o takich rzeczach. Nie mówimy o jakby przygotowaniu dokumentu, tylko mówimy o tym, że ktoś posiada zasoby finansowe, które może udostępnić na potrzeby jakby wiedzy na temat tego bilansu i, i, i tej inwentury na koniec roku obrotowego.
Okej. Mhm. Mhm. Okej. Okej.
Dlatego, tak jak mówię, jeżeli jesteś osobą, która przewiduje taką sytuację, że przejdzie na tą pełną księgowość, to absolutnie nie wahaj się, skontaktuj się z osobą, która zajmuje się takimi tematami, takimi osobami na przykład jak ja, która pomoże ci przeanalizować twoją sytuację finansową.
Mhm.
Mimo że w tym momencie nie przychodzisz do mnie po kredyt, to przychodzisz do mnie, bo przewidujesz swoją aktywność kredytową w perspektywie czasu, ale bardzo chętnie pomogę ci i podpowiem, jak należy przeprowadzić ten proces inwentury czy proces przygotowania do bilansu otwarcia, tak żebyśmy za pół roku, za rok umożliwili ci spełnienie jakichś tam, powiedzmy, celów poprzez lewar kredytowy, bez ryzyka takiego, że przyjdziesz na przykład za rok i okaże się, że ja na pierwszym spotkaniu powiem ci, no niestety jesteś Niekredytowalnym podmiotem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimo że zarabiasz kupę kasy, to jesteś niekredytowalny, dlatego że popełniłeś błędy, których w tym momencie, dopóki nie wrócisz na K P R-kę i nie przeprowadzisz całego okresu rozliczeniowego, czyli całego roku obrachunkowego z powrotem na K P I R-ce.
Mhm. Mhm.
Więc to są więcej, bo czasami na przykład klienci się do mnie zgłaszają w czerwcu, robią bilans otwarcia na koniec zeszłego roku, więc ten rok y, prowadzą pełną księgowość.
Czyli masz rok w plecy. Okej. Mhm. Mhm.
Załóżmy, ten rok skończy się wynikiem, który już nie będzie wymagał tej pełnej księgowości, będziemy musieli wrócić na K P I R-kę, czyli ich czeka pół, pełne półtora roku, aż nie przeprowadzą całego kolejnego roku obrachunkowego z powrotem na zasadach ogólnych.
Mhm.
Więc to są takie kwestie bardzo brzemienne w skutkach.
No to jak Państwo słyszeli, psycholog by powiedział, złość bardzo potrzebna emocja, wszyscy tutaj z tym się zgadzamy, ale kiedy przychodzi we frustrację, to zapraszamy do eksperta, a najlepiej do tego, żeby od samego początku stosować zasady, o których tutaj mówisz.
Dokładnie.
Bo można to zrobić.
Absolutnie.
To dlaczego ludzie tego nie robią?
Bo nie wiedzą.
Nie wiedzą.
Bo tego nie wiedzą.